Utrata wzroku, rak skóry i spadek odporności. Wszystko to doprowadziłoby do powolnego wyginięcia ludzkości, gdyby nie warstwa ozonowa. Chroni nas ona przed śmiertelnym promieniowaniem kosmicznym, a przynajmniej tak mówiono. W 2023 amerykańscy naukowcy opublikowali artykuł o nowym typie supernowych. Zbadali je i wyciągnęli wstrząsający wniosek. Promieniowanie emitowane przez te olbrzymie gwiazdy może zniszczyć warstwę ozonową Ziemi. A my z początku niczego nie dostrzeżemy, bo proces ten rozpocznie się wiele lat po eksplozji. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że w kosmosie roi się od obiektów i zjawisk, które są w stanie zmutować lub nawet zgładzić całą ludzkość. Jaką śmierć szykuje dla nas kosmos? Jeśli wybuch wielkiej gwiazdy zniszczy warstwę ozonową, nasze życie obróci się w piekło. Za doskonały dowód służą inne planety, których nie osłania żadna tego typu powłoka. Mamy wielkie szczęście, że warunki na Ziemi są tak różne od tych na Proximie Centauri b. Gdy astronomowie odkryli tę planetę, początkowo myśleli, że zobaczą tam wodę i życie. Ale grubo się mylili. Świat ten znajduje się zbyt blisko czerwonego karła. Taki obiekt wytwarza rozbłyski gwiazdowe regularnie co 2 lub 3 miesiące. A wtedy Proxima b otrzymuje 4000 razy więcej promieniowania niż my z rozbłysków słonecznych. Gdyby Ziemia znajdowała się w jej miejscu, jeden taki rozbłysk stopiłby wszystko, co żyje. Inną planetą z podobnym problemem jest Korot 7b. Gwiazdę, wokół której krąży, dzieli od niego 60 razy mniejszy dystans niż Słońce od Ziemi. Dlatego wschody i zachody są tam znacznie bardziej kolorowe. Ale ceną za taki widok jest całkowity brak życia. Ze względu na bliskość gwiazdy, temperatura po stronie dziennej planety sięga 2,5 tysiąca stopni. Zapomnij o ludziach, taki upał roztopiłby skałę. A podczas gdy jedna strona tego świata ma wrzące oceany, druga ma wieczną zmarzlinę. Tam temperatura spada do 200 stopni poniżej zera. Zabiłby cię tam jeden oddech, bo mróz zniszczyłby twoje płuca. Z powodu tych dwóch skrajności naukowcy nazywają tę planetę dwoma piekłami w jednym. W takich warunkach ziemski cykl hydrologiczny, czyli parowanie wody, która tworzy chmury deszczu, też wyglądałby inaczej. Lite skały uległyby erozji i uniosły się z parą wodną, spadając jako deszcz kamieni.
A ten byłby śmiertelnie niebezpieczny. Chociaż wszechświat zna gorsze opady. Na przykład na planecie WASP 76b. Podobnie jak Korot, jej jasna strona jest upalna, a na ciemnej jest bardzo zimno. Ale w tym przypadku obie te skrajności powodują, że z nieba spada coś dużo gorszego niż kamienie. Mowa o gwałtownych wiatrach. Te przenoszą opary żelaza z gorącej do mroźnej strony egzoplanety. W momencie przejścia ochładzają się i zamieniają w krople żelaznego deszczu. Wyobraź sobie, co by było, gdyby to nam na głowę spadały kawałki żelaza. Są one jak ostrza, które natychmiast przebiłyby ludzkie ciało. Czy może istnieć straszniejszy świat? Przed tobą HD 189733b. Tam również panuje wysoka temperatura, choć nie tylko ze względu na małą odległość od gwiazdy. Głównym powodem jest szybkość, z jaką kręci się planeta. Pełny obrót wykonuje w nieco ponad 2 dni, co daje prędkość orbitalną na poziomie 150 km na sekundę. Dla porównania, Ziemia obraca się tylko 30 km na sekundę. Na HD żylibyśmy jak zamknięci w płonącej, zepsutej wirówce. Dodam, że występują tam huragany odłamków szkła rozpędzonych do 8,5 tysiąca km na godzinę. W takich warunkach człowiek zaraz skończyłby pocięty na cienkie paski, jak gdyby wyszedł z niszczarki. Istnieje też planeta, na której spaceruje się po ostrzach. To 55 Cancri E. Na pierwszy rzut oka wygląda olśniewająco i jakby luksusowo, bo jej powierzchnię pokrywają diamenty. Jest jak miliony sklepów jubilerskich Tiffany zebranych w jednym miejscu. Ale w procesie erozji te drogie minerały robią się bardzo ostre. Na tyle, że używamy ich też w medycynie, choćby do produkcji skalpeli. Po kilku krokach na takiej powierzchni twoje stopy byłyby całe we krwi. Jednak Cancri E słynie bardziej ze swojego oceanu. To dlatego, że nie składa się on z wody, a z rozgrzanej do czerwoności lawy, zdolnej stopić nawet żelazo. Te same zabójczo gorące warunki panują na planecie Kelt 9b, która prawdę mówiąc przypomina Ziemię. Ona też ma prawdziwe pory roku w postaci lata i zimy. Tyle, że trwają one po 9 godzin. Gdyby tak drastyczne zmiany pogodowe nagle wystąpiły u nas, ludzkie ciało nie zdążyłoby dostosować się do gwałtownych wahań temperatury.
Zwykłe zmiany stref klimatycznych i czasowych po długim locie skutkują przecież bólem głowy i gorączką. A tak krótkie pory roku na Kelt 9b mogą być śmiertelne. Jednak lista planet, które chcą nas zabić, jest jeszcze dłuższa. W 2023 roku kosmiczny teleskop Jamesa Webba wykrył burzę pyłową na planecie VHS 1256b. A cząstkami pyłu są tu krzemiany. To małe ziarenka złożone z atomów krzemu i tlenu. Tak więc burza ta jest zupełnie inna niż te na Ziemi, przybierając postać gorącej, gęstej mgły. Człowiek przy takiej trudnej pogodzie doznałby licznych oparzeń i siniaków. Ale nie ma co się chełpić dogodnymi warunkami na Ziemi. W końcu warstwa ozonowa nie będzie chronić nas wiecznie. Ludzkość w każdej chwili może stanąć w obliczu kolejnego masowego wymierania. Naukowcy od dawna szukają przyczyny wymierania ordowickiego, które nawiedziło nasz świat 445 milionów lat temu. Było ono drugim największym takim zdarzeniem pod względem liczby zabitych organizmów. W trakcie badań okazało się, że sekret zabójczej skuteczności wymierania ordowickiego tkwi w starożytnych osadach geologicznych. Archeolodzy pobrali próbki warstw gleby i znaleźli mnóstwo specjalnego rodzaju żelaza powstałego w reakcji z promieniowaniem gamma. Oto najbardziej możliwy scenariusz. 6000 lat świetlnych od Ziemi nastąpił 10-sekundowy wybuch hipernowej. W tak krótkim czasie promieniowanie gamma z eksplozji wpłynęło na ziemską warstwę ozonową, wskutek czego stała się ona dwukrotnie cieńsza. Wówczas całe życie na Ziemi wystawione było na intensywne promieniowanie UV. Te emisje z kosmosu zabiły 85% gatunków morskich, a wszystko to może się powtórzyć, tym razem dotykając nas. Warstwa ozonowa stopniowo się wyczerpuje. A winne są nie tylko emisje do atmosfery. Każdy satelita czy rakieta wysłana w kosmos tworzy dziury w tej powłoce. A im są one większe, tym łatwiej będzie odległym promieniom gamma przeniknąć na Ziemię, a tym bliższym całkowicie zniszczyć warstwę ozonową. Takie rozbłyski powstają zwykle podczas zderzenia czarnych dziur lub gwiazd neutronowych. Ich pola magnetyczne łączą się i emitują gigantyczne strumienie cząstek energii i fotonów. Gdyby ktokolwiek znalazł się w pobliżu obiektu wytwarzającego promienie gamma, zostałby po nim tylko popiół.
Ale nawet na dużych odległościach strumienie te jonizują atomy i cząsteczki, usuwając z nich elektrony i rozbijając wiązania chemiczne. Jeśli taki wybuch dotrze do Ziemi i napromieniuje ludzkość, nasze DNA ulegnie uszkodzeniu. Spowoduje to mutację i śmierć komórek. Obecnie astronomowie wykrywają średnio jeden wybuch promieniowania dziennie. Oczywiście tylko z tych, które są widoczne dla naszych urządzeń. Istnieje jednak pewna szczególna emisja kosmiczna, którą można zobaczyć gołym okiem. Jednak nie naoglądasz się zbyt długo. Mowa o eksplozjach supernowych. W momencie śmierci olbrzymie gwiazdy eksplodują, stając się przez chwilę jednymi z najjaśniejszych obiektów we wszechświecie. Jedna supernowa przyćmi światło płynące z setek miliardów gwiazd jednocześnie. Gdyby do takiego wybuchu doszło w Układzie Słonecznym lub gdzieś w jego pobliżu, takie jasne światło uszkodziłoby nam oczy. Część populacji świata nabawiłaby się zaćmy, a reszta po prostu straciłaby wzrok. Czy może być coś gorszego? Cóż, jest jedna taka rzecz. Nawet eksplozje supernowych nie są tak potężne jak promieniowanie gamma płynące z magnetarów. To rodzaj gwiazdy neutronowej z polem magnetycznym 1000 razy silniejszym niż u zwykłych gwiazd tego typu i bilion razy bardziej intensywnym niż w przypadku Ziemi. Magnetary, podobnie jak supernowe, mogą zniszczyć warstwę ozonową, ale z nimi to kwestia milisekund. Tyle bowiem trwają ich wybuchy uwalniające ogromną ilość energii. Gdyby ktoś zbliżył się do magnetara na mniej niż 1000 kilometrów, pole magnetyczne rozbłysku oderwałoby elektrony od atomów w jego ciele. Taki pechowiec zamieniłby się w chmurę jednoatomowych jonów, czyli pojedynczych atomów bez elektronów. Ale podczas gdy my rozważamy hipotetyczne scenariusze z odległymi obiektami, w kosmosie już teraz zachodzą zjawiska, które powoli nas niszczą. Wszyscy wiemy, że większość teorii spiskowych wyszła z głów ludzi, którym nie po drodze jest z nauką lub samą rzeczywistością. Ale po tym, jak NASA ujawniła pewne szczegóły dotyczące Apollo 8, pojawiło się bardzo trafne pytanie. Czy misje księżycowe naprawdę sfałszowano? Ponad pół wieku temu amerykańscy uczeni wykryli niezwykle intensywne promieniowanie niedaleko Ziemi. Początkowo myśleli, że to tajne radzieckie testy nuklearne.
Szybko jednak okazało się, że energia ta od zawsze otaczała naszą planetę. W 1958 roku astrofizyk James Van Allen ustalił, że unoszą się nad nami dwa pasy promieniowania. Wyglądają jak olbrzymie donaty z naszym światem w środku. Zrodziła je ziemska magnetosfera działająca jak pułapka magnetyczna. Wiąże ona cząstki wiatru słonecznego i przyspiesza je wewnątrz pasów niemal do prędkości światła. Rozmiar donatów różni się w zależności od aktywności słonecznej. Wewnętrzny pas zaczyna się na wysokości od 600 do 1600 km, kończąc się od 9600 do 13 000 km nad Ziemią. Podobnie pas na zewnątrz rozciąga się od 13,5 tysiąca do 19 tysięcy kilometrów, sięgając 60 tysięcy. To wcale nie tak daleko, więc cząstki wypadające z pasów radiacyjnych mogą wpływać na skład chemiczny atmosfery. Podczas geomagnetycznych burz kosmicznych gęstość i siła cząstek naszych donatów rośnie, stanowiąc zagrożenie dla ziemskich technologii. A kto odczuje bezpośredni wpływ niszczycielskiej energii? Oczywiście astronauci. Dlatego NASA zawsze planuje swoje misje tak, by omijać te pasy. Ten rodzaj promieniowania jest dużo bardziej niszczycielski niż rentgenowskie. Może nawet powodować śmierć. Dlatego też, gdy ogłoszono, że astronauci Apollo 8 jako pierwsi przelecieli przez pasy Van Allena, teoretycy spiskowi od razu założyli, że lot to wielka ściema. Tak poważna agencja jak NASA nie może być przecież obojętna na życie swoich pracowników. I wtedy społeczeństwo zostało postawione przed dwoma równie zatrważającymi opcjami. Albo NASA jest potwornie okrutna, wysyłając ludzi na prawdziwe loty w kosmos, albo wszystkie odkrycia naukowe są fikcją, sporządzoną, by nie narażać życia astronautów. Z siedziby natychmiast wypłynął komunikat, że załogę wyposażono w odpowiedni sprzęt ochronny, a rakietę pokryto wytrzymałymi materiałami odpornymi na promieniowanie. Sugerowało to jednak, że NASA zlekceważyła poziom zagrożenia na niskich i średnich orbitach okołoziemskich, ale jest gotowa wydać więcej na budowę silniej ekranowanych statków. Miejmy tylko nadzieję, że wiedzą, co robią.
Niestety na tym zagrożenia z kosmosu się nie kończą. Nie trzeba nawet zbliżać się do pasów Van Allena, by paść ich ofiarą. Co więcej, każdy może przewidzieć zbliżające się kosmiczne zagrożenie. Mieszkańcy północnych szerokości geograficznych zaobserwują piękną zorzę polarną. Jednocześnie dostrzegą, że internet działa im bardzo wolno. Wkrótce sieci komórkowe staną się nieosiągalne. A potem cała elektronika zacznie iskrzyć i pękać, łącznie z telefonami w dłoni. Wszystko to będzie oznaczać, że Słońce zbliża się do masowej emisji plazmy, powodując podwyższony poziom promieniowania na Ziemi. Rozbłyski słoneczne emitowane są zwykle z tak zwanych plam, czyli ciemniejszych obszarów gwiazdy, bo siła pola magnetycznego jest tam wyższa. Spójrzmy teraz na jedno z nowszych zdjęć Słońca. Jest całe w plamach, a to oznacza, że czeka nas wiele rozbłysków. Najpotężniejsze, te z klasy X, występują raz na 10 lat. W 2003 roku taki rozbłysk przeciążył czujniki, które go mierzyły. Wywołał też zaniki fal radiowych na Ziemi i w satelitach. Najnowszy z 2023 roku był jednym z największych w historii obserwacji. Ciekawe, co czeka nas za 8 lat. Na razie warstwa ozonowa chroni nas przed wpływem kosmicznych emisji. Gdyby jednak coś uszkodziło ją jeszcze bardziej, zostalibyśmy wystawieni na promieniowanie gwarantujące raka skóry. O ile jednak takie zjawiska szkodzą tylko nam, istnieje inny obiekt, którego promieniowanie jest tak silne, że zagraża nawet pobliskim gwiazdom i planetom. To absolutny pogromca galaktyk. To nie odgłosy z piekła, ani Echoes od Pink Floyd. To dźwięk najbardziej niszczycielskiego obiektu w kosmosie. Czarnej dziury. Ta konkretna znajduje się 200 milionów lat świetlnych od nas w centrum gromady w Perseuszu. Nasza wiedza o czarnych dziurach jest bardzo ograniczona. Z pewnością możemy stwierdzić jedynie to, że pochłaniają i niszczą wszystko wokół. Czy to człowiek, którego rozciągają jak spaghetti, czy cała galaktyka ze wszystkimi planetami i gwiazdami. Jak się jednak okazuje, potrafią znacznie więcej. Fińscy naukowcy odkryli, że niektóre czarne dziury są kompletnie nieprzewidywalne. Wykryta przez astronomów Maxi J1820 plus 070 leży na boku. Nikt nie wie, jak do tego doszło. Znajduje się ona w układzie podwójnym, co oznacza, że istnieje obok innego obiektu, gwiazdy towarzyszącej, którą powoli pochłania.
Zazwyczaj w układach gwiezdnych, w których małe obiekty obracają się wokół masywnego ciała centralnego, ich osie obrotu się pokrywają. Ale nie w przypadku Maxi. A takich spontanicznych sztuczek czarne dziury mają co niemiara. W 2020 znaleziono jedną, która dryfowała sobie po kosmosie, choć dotąd sądziliśmy, że to niemożliwe. Jest jeszcze dużo rzeczy, których nie wiemy o tych krwiożerczych kosmicznych bestiach. Maxi J1820 plus 070 wciąż jest ściśle badana w celu określenia, w jaki sposób na właściwości czarnych dziur wpływa ich nachylenie. Być może na boku przechwytują więcej materii lub uwalniają emisję na większe odległości. Jeśli tak, to ludzkość czeka zagłada. Ku naszemu przerażeniu w ciągu ostatnich 30 lat obserwacje z teleskopu Hubble'a wykazały, że wszystkie galaktyki mają w swoim centrum czarną dziurę. Nasza też. To Sagittarius A z gwiazdką, położona w samym sercu Drogi Mlecznej. Ma masę milionów słońc. Na tę chwilę jest ona uśpiona i co jakiś czas pochłania gaz lub pył. Ale możemy spodziewać się po niej wszystkiego, skoro czarne dziury mogą się zginać i poruszać. Jeśli nagle buchnie ona na Układ Słoneczny, jej promieniowanie będzie na tyle silne, by natychmiast nas zabić. Zostaniemy wessani w czarną otchłań i nie zdążymy nawet powirować. A jeśli sądzisz, że promienie kosmiczne są zbyt odległe, by wpływać na ludzi, wytłumacz proszę, dlaczego twój lekarz nie może wyczerpująco opisać ci, skąd biorą się twoje bóle głowy, podrażnienie oczu czy nagłe zmęczenie. Ile razy tej zimy dopadła cię choroba? Zgodzisz się, że częściej niż w poprzednich latach? Jeśli odczuwasz na własnej skórze, że warstwa ozonowa coraz słabiej chroni Ziemię przed promieniowaniem, daj znać w komentarzach.